Czy palenie papierosów ma wpływ na nasze zęby i na nasze dziąsła? Dzisiaj mamy takie pytanie. Słuchajcie, tak, jak najbardziej tak. Jest to dosyć e, taka istotna sprawa, ponieważ wiele osób gdzieś sięga po właśnie tą formę używki, czyli papierosy. No i niejednokrotnie właśnie słyszę, że jest to ciężkie do rzucenia. Nie znam tego problemu, w związku z tym nie mogę się wypowiedzieć, ale rozumiem, że są takie nałogi. Palenie papierosów bardzo mocno nam utrudnia rozpoznanie problemu. Dlaczego? Bo w momencie, kiedy coś się dzieje, to zazwyczaj mamy pierwszy objaw z organizmu, czyli krew, czyli krwawienie, czyli przestrzenie zaczynają krwawić. W momencie, kiedy ktoś pali papierosy, nie mamy tego czynnika zazwyczaj. Czyli dziąsła nie krwawią, nawet jeżeli wchodzimy szczoteczką do przestrzeni, nawet jeżeli tą szczoteczkę wprowadzamy w przestrzeń pomiędzy zębami, nie uzyskujemy tego efektu, że tam się coś dzieje. I w związku z tym mamy mylne pojęcie, że wszystko jest w porządku, a właśnie tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że dym nikotynowy, on nam, wyobraźmy sobie, tak uszkadza naczynia krwionośne w ten sposób, że on je zatyka, zamyka. Krew nie dopływa do błony śluzowej jamy ustnej, tak jak powinna dopływać. To jest widoczne na śluzówce jamy ustnej. Ona jest zupełnie inna, ona jest taka, taka powiedzmy mętna. To jest od razu widoczne, że z tą śluzówką coś się dzieje, czyli ona wygląda, jakby była taka troszeczkę martwicza. No i jeżeli nie możemy sobie z tym poradzić, jeżeli chodzi o rzucenie dymu nikotynowego i palenie papierosów, to słuchajcie, to taka podpowiedź. Zwróćmy uwagę, jak higienizujemy zęby i dziąsła. Dlaczego? Dlatego, że patrzmy na te dwie płaszczyzny zupełnie osobno. To znaczy, dziąsła musimy nawilżać i odżywiać, tak żeby jakby zewnętrznie dodawać tych wszystkich takich parametrów, wszystkich substancji, które będą miały te właściwości nawilżające, właściwości podnoszące florę bakteryjną jamy ustnej. I jeżeli potrzebujemy do dziąseł jakiejś bójczej pasty, to wybierajmy na przykład chlorheksydynę i wybierajmy ją z kolostrum, bo kolostrum ma bardzo silne działanie regenerujące. Ale i tak śluzówka jest już bardzo mocno zniszczona, w związku z tym nie sięgając po pasty, gdzie substancją czynną jest chlorheksydyna, wtedy starajmy się robić to jak najkrócej, a zamiennie stosujemy pasty, które są probiotyczne. Te pasty probiotyczne będą budowały nam florę bakteryjną jamy ustnej i to będzie pomagało w nawilżeniu głębokim śluzówki, chociaż i tak w momencie, kiedy to palenie jest, nie będzie to zbyt długotrwałe. I to jest jedna strona, czyli tkanki miękkie. Natomiast tkanki twarde, czyli zęby, w momencie, kiedy mamy taką sytuację, że śluzówka jest jakby, ma zamknięte naczynia krwionośne, ona jest taka nieodżywiona, ona nie jest nawilżona, to wszystko ma przełożenie również na zęby, które są bardziej w środowisku takim suchym i wtedy ma to przełożenie nie tylko na barwniki, które wbudowują się w strukturę zęba i te zęby robią się takie bardziej chropowate, takie bardziej matowe, z większą ilością złogów, które są od żółtych do brązowych, częściej musimy higienizować, trudniej jest to robić, to również kryształ zęba robi się bardziej taki jakby kruchy, bo on jest również spalony, dlatego że dym nikotynowy wytwarza bardzo wysoką temperaturę, około siedmiuset stopni, więc wyobraźcie sobie, jak bardzo śluzówka jest palona, jak bardzo palone są również struktury twarde, a więc i zęby. I co wtedy? Wtedy, jeżeli będziemy przechodzili na płaszczyznę tkanek twardych, czyli na zęby, to wtedy sięgajmy po takie pasty, które będą przede wszystkim mineralizowały nam tą strukturę, grubość szkliwa, ale bardzo głęboko. Zawsze patrzmy na ząb jak na jajko. Skorupka broni się najdłużej, a jajko psuje się od środka. Więc chodzi o to, że jeżeli mamy ten, tą, sięgamy po te papierosy, to wtedy tym bardziej powinniśmy patrzeć, że my wszystko, co chcemy robić, to musimy robić bardzo głęboko, bardzo celowanie. Nie może być to w formie tylko naklejonego plasterka, czyli zewnętrznie i cieszymy się, że jest ok, cieszymy się, że nie ma krwawienia, cieszymy się, że nic się nie dzieje, ale tam się bardzo dużo dzieje. Niszczy się nasz ząb, niszczy się nasza śluzówka, czyli nasze dziąsła niszczy, niszczą się, a pod spodem, my tego nie widzimy oczywiście, jest recesja kości. Więc te wszystkie procesy, które później zadzieją się i to będzie jak taki wybuch bomby z opóźnionym zapłonem, jak to wybuchnie, to w tym momencie mamy taką sytuację, że nie możemy się pozbierać i nie wiemy, jak właściwie mamy do tego podejść. To są takie sytuacje, gdzie nawet również jakieś zaopatrzenia później brakujących zębów protetyczne, czy to są mosty, czy korony, czy implanty, które w tej chwili są bardzo mocno rozpowszechnione, jest to utrudnione tylko dlatego, że my głęboko mamy zniszczoną nie tylko tkankę miękką, ale również tkankę twardą i kość. I to jest taka bomba z opóźnionym zapłonem. Więc jakby sięgajmy przede wszystkim po preparaty, które są dla Takich sytuacji bardzo celowane. Patrzmy zawsze, tak jak powiedziałam, patrzmy zawsze na dwie płaszczyzny, na miękką i na twardą, czyli na dziąsła, na śluzówkę i na zęby. To są dwie różne płaszczyzny, dobierajmy do tego preparaty, tak? Starajmy się, żeby one były bardzo dobrej jakości, celowane. Starajmy się pracować na tych nalotach, które dużo głębiej będą wchodziły w powierzchnię zębów i wtedy wybierajmy szczoteczki o fi włoska troszeczkę grubszym, czyli bezpieczny włosek, zasada, bezpieczny włosek, ale fi włoska troszeczkę grubsze, żeby te osady bardziej łamać, pracować, ale też bez, e, takiego, e, bez takiej przesady, takiej średniej, e, wielkości fi włoska. Zwężona główka bardzo w szczoteczkach będzie nam pomagała, jeżeli chodzi o ergonomię. I dobierajmy do tego na przykład takie pasty. Jest taka pasta, która, e, na naloty działa w ten sposób, że ona tylko w pierwszym momencie łamie, łamie nalot, a później zaczyna być taką strukturą jakby polerującą. Więc wybierajmy takie pasty, które są na bazie dobrych składów, dobrych, y, dobrych jakichś parametrów, które będą nam pracowały na tych płaszczyznach, czyli płaszczyzna miękka, płaszczyzna twarda i ewentualnie naloty. Starajmy się dużo pić, jeżeli już sięgamy po papierosy, ale nie kawa, herbata, tylko mówimy o wodzie. Nawilżenie organizmu jest bardzo ważne. I starajmy się przede wszystkim, jeżeli możemy, w miarę ograniczać ilość papierosów, po które sięgamy. Jeżeli chodzi o taką jakby wisienkę na torcie, to w sytuacji, kiedy mamy osobę, która pali, to sugerowałabym również, żeby tu wszystko musi być jakby z górnej półki. W związku z powyższym sugerowałabym, żeby technika mycia zębów również była dopracowana. I tego uczymy się właśnie na YouTubie. Znajdźcie mnie, kochani, na YouTubie, wpiszcie Renata Dziedzicka i zobaczycie, tam są filmy darmowe. Chodzi o to, żebyście wy nauczyli się technicznie używać szczoteczki. W przypadku osób, które palą, jest to bardzo istotne, dlatego że mechanika będzie pobudzała ślinianki do pracy, a pobudzone ślinianki do pracy to nie ma lepszego płynu jak ślina do tego, żeby nawilżyć śluzówkę, bo tam mamy wszystko, nawet u osób palących mamy tam absolutnie wszystko to, co jest dla nas najlepsze. I dlatego mechanika, mechanika i mechanika jest numer one, a dopiero później pasty, płyny, irygatory i wszystko inne. Więc słuchajcie, ci, którzy palą, zachęcam Was, żeby tutaj ta profilaktyka była jeszcze większa, jeszcze lepsza, jeszcze dokładniejsza. Jeszcze mniej ufajcie, że jeżeli nie krwawi nic, to znaczy, że nic tam się nie dzieje. Dzieje się i to bardzo dużo. W związku z powyższym musicie jeszcze bardziej pracować.
Bardzo Was serdecznie pozdrawiam.